Cześć wszystkim, Chris z tej strony. Witam Was na gospodarstwie na mapie Zielonka. <clears throat> Mamy sierpień i czas na zbiór ziemniaków. Nie będę kombinował za bardzo. Najpierw sobie pojedzie ten mały ciągniczek i będzie ściągał łęciny. Ścinał. A zaraz zobaczymy, bo mamy kombajn do uprawy ziemniaków, o ile dobrze mi pamięć nie myli. On wymaga 200 koni, więc zaraz zobaczymy, co możemy do niego dopiąć. Średni mamy 180, czyli mamy jednego naszego dużego do dopięcia. Ale może nie tak, może przesuńmy ten rozsiewacz nawozu, na który mamy przygotowany teraz rozsiewanie wapna. I tutaj ten siewnik tak samo, no, trzeba troszeczkę sprzątnąć, bo <laughs> jakby to powiedzieć, będzie to nam pewnie przeszkadzało. Więc trzeba się schować, zanim tamten podjedzie. No słuchajcie, nadal się przekonuję, że wycofywanie z takimi sprzętami to jednak nie jest to samo, co cofanie z przyczepką. No, przyczepką jakoś idzie, a te sprzęty przez to chyba, że są szersze, a stosunkowo krótkie, to chyba dlatego się troszeczkę trudniej tym wycofuje. Nie wiem. Tak to sobie tłumaczę. Bo jak pewnie zauważyliście, czasami jak jeżdżę, to z przyczepą za bardzo nie ma problemu z wycofywaniem. A mówię oczywiście o przyczepie typu właśnie tak jak tutaj jest, tak zwanej jednoosiowej, bo dwuosiową to no przyznaję się, że nie umiem.
I patrząc coraz więcej, jak im więcej się tutaj bawię takim czymś, to tym więcej mam szacunku dla kierowców ciężarówek, którzy jeżdżą właśnie i bym powiedział, że nawet nie wycofują, a wywijają z tymi przyczepami. Dobrze, teraz mamy naszego Masejka i podjedźmy pod nasz kombajn i zaraz postawimy go i niech jedzie do zbiórki. Rozłóżmy go. I tak naprawdę zaczynam się wahać, czy na czas tych zbiorów ziemniaków nie wypożyczyć jakiegoś jeszcze kombajnu. I jeszcze jedno zobaczę. No bo mam tutaj takie jakieś w sumie 4 hektary do zbioru. To trochę zajmie. Natomiast jeszcze chciałem zobaczyć na ceny, bo mamy dość sporo niektórych produktów, które można by sprzedać, czyli mamy w grudniu jęczmień, pszenicę też w grudniu, rzepak mamy w listopadzie, to by pasowało rzepak sprzedać w listopadzie i to by było na tyle. O.
A tu już nie będziemy chyba zasiewów żadnych robić, tylko faktycznie przygotujemy się na przyszły rok, że tak powiem, na spore zbiory, obsiew sorgo, ale czy nie sorgo, tylko soi. Dawno nie było siane. O, jesteś, ale ten kombinuje. No ale cóż, pracownicy, ci, którzy są na konsolach, no są tacy, jacy są. Nie mamy za dużego wpływu na nich. Niestety wygląda jednak, że gra na konsoli jest bardziej uboga niż na komputerze. Ma swoje zalety, ale ma też swoje wady. No i cóż, nie mamy wielu modów. Mamy ograniczenia palet, beli i tym podobnych. A ten sobie jeździ, gdzie mamy tego. Pasuje tą przyczepę odstawić. Ja myślę, że on będzie w stanie te dwie przyczepy pociągnąć. Może nie pełną prędkością, ale jakąś przyzwoitą. Zwłaszcza jak doładujemy je do pełna. No ale nie chce mi się wymieniać. Choć w sumie dlaczego nie? Ma już niedużo. I wypadałoby się może i faktycznie wymienić. On ma 180 koników. To możemy coś około 200 wziąć. Tak, żeby miał na przykład ponad 200. A zobaczymy, ile będzie miał inny Deutz-Fahr. Jak już kiedyś powiedziałem, podobają mi się te ciągniki wyglądowo. To był Deutz-Fahr chyba szóstka, z tego co pamiętam.
Serii 6, czy tu mi pisze? Tak, 6185 mamy. I teraz zobaczmy. A może tak będzie. Skoro chcemy sobie Deutza wziąć następnego, to może tak będzie łatwiej go znaleźć. A to jest seria 7, ma 247 koni. Seria 683, seria 64, 64. O, do 215, 64 TF, TS, HD 250. No tak naprawdę ta wersja 6 a 7 to tak niewiele się różni. 221 tysięcy 10 ton, a z podstawki wersja 221, 10, 1 tony. To samo. Tylko ilość slotów tu jest 23, a tu jest 18. No myślę, że 250 koni to już no, trochę takie bydlęcie. No, ja mogłem najpierw kupić, a potem sprzedać. No, jak to w środku wygląda? No, jak Deutz.
A jeszcze obciążnik weźmy. Na szerokich gumach. No. Powiem wam od... O, ten obciążnik taki trochę mały się wydaje przy nim. 750 kilo. I wymieniłem dojca na dojca. I będziemy zaraz zbierać ziemniaki. A już nie wiem, może tam będzie pełno. A tak z ciekawości, czy ja nie pomyliłem jakichś obciążników? Nie, to jest 700. No już myślałem, że któryś z maluchów miał na przykład tonówkę daną, a temu co się stało, zapętlił się. Ej, nawet nie zauważyłem, kiedy powiedział, że coś mu nie pasuje. Jesteś. Wiele rzeczy ci pracownicy potrafią przewidzieć, kurczę, jak samochód się jakiś pojawia, czy jakiś inny ciągnik, jakaś maszyna, to się zatrzymają, ale słupa to kurde nie widzi. Tak samo często jedzie maszyn też swoich nie widzi, tylko chce jechać przez maszyny. O, tak jak i teraz, tego też nie widzi. I nie zatrzyma się, tylko będzie się sił. No. Dobra, tu sobie pozbieram i następny pewnie odcinek będzie od zakupu nowej fabryki. Także do usłyszenia, miłego dnia, łapka w górę.